Patryk Białas, dzień dobry. Gościem dzisiejszego podcastu Śląska Opinia o Klimacie jest Janusz Starościk, Stowarzyszenie Producentów i Importerów Urządzeń Grzewczych. Dzień dobry.
Witam, witam, dzień dobry wszystkim.
Przeglądając raport za trzeci kwartał 2023 roku pojawia się takie pytanie, dlaczego i jak długo pompy ciepła będą tanieć, a piece będą drożeć?
Znaczy, to jest pytanie, no, można powiedzieć, dosyć przewrotne, ja bym powiedział, dlatego że wszystkie podwyżki cen, które miały miejsce w 2022 roku, no i także w 2021 roku, były spowodowane podwyżkami cen surowców. Prawda? I to nie były podwyżki, które można by powiedzieć były uzasadnione, ale były często właśnie podwyżkami spekulacyjnymi, wykorzystując ogólną sytuację międzynarodową i tam zagrożenie łańcuchów dostaw i różnych no, implikacji wynikających właśnie z tego wszystkiego. Natomiast no, jeżeli chodzi po kolei, jeżeli chodzi o kotły gazowe, no nie sądzę, żeby one drożały, prawda? One mniej więcej w tej chwili osiągnęły poziom właśnie po podwyżkach i akurat w tym wypadku tam nie było jakichś tam spekulacji. Natomiast one osiągnęły jakiś pewien poziom równowagi cenowej i przynajmniej z moich rozmów z rynku wynika, że raczej jeżeli nie będzie przymusu właśnie spowodowanego no, podwyżkami kosztów produkcji, prawda, czy dalej jakichś tam komponentów, prawda, czy surowców, no to nie powinno być tutaj jakiegoś problemu, jeżeli chodzi o te podwyżki. Tym bardziej, że no, kotły gazowe to jeszcze przynajmniej ze 20 lat będą używane, prawda. Znaczy mówimy tutaj o odejściu od gazu ziemnego, prawda, bo to jest różnica, prawda, bo to jest konieczność i tutaj tego nikt nie neguje, prawda, i choćby nie ze względów, powiedzmy, ideologiczno-politycznych, prawda, ale ze względu na to, że dostępność do źródeł gazu ziemnego będzie coraz gorsza i trzeba się z tym liczyć, dlatego też alternatywne rozwiązania w postaci stabilnego źródła ciepła no należy szukać, prawda, stabilnego, niezależnego. Więc tutaj stąd jest właśnie to przechodzenie na stopniowe przechodzenie na biometan, na wodór w przyszłości. No jest to oczywiście perspektywa kilku lat, aczkolwiek jeżeli chodzi o kotły gazowe, nie stanowi to problemu. Jeżeli chodzi o pompy ciepła, no cóż, mieliśmy sytuację taką, pompy ciepła stały się ofiarą kolejnego błędu, z którego decydenci, można powiedzieć, nie wyciągają wniosku, bo taką sytuację już mieliśmy w przeszłości raz z kolektorami słonecznymi, później z fotowoltaiką. Mianowicie Zbyt, delikatnie mówiąc, intensywna promocja danej technologii niestety obraca się przeciwko niej, prawda? I tutaj przypomnę, pamiętacie Państwo, kilka lat temu był wielki boom na kolektory słoneczne, które są w dalszym ciągu bardzo dobrym źródłem ciepła darmowego, prawda? Natomiast no, spowodowało to oczywiście run na tego typu instalacje i pojawienie się różnych dziwnych firm, które no, chcą zrobić szybki biznes. To oczywiście wiadomo, no to jest ta ludzka chciwość, jest ludzką cechą, prawda? I tutaj bez oglądania się na następstwa, no, sytuacja, która została stworzona, pozwoliła na to, że w zasadzie ten rynek został, brzydko mówiąc, zaorany, bo po ustaniu dotacji okazało się, że rynek poleciał o 70% w dół, prawda? Później mamy sytuację z fotowoltaiką, która była przez wiele lat, byliśmy przekonywani, że to się w ogóle nie opłaca, że no, sam osobiście brałem udział w panelach dyskusyjnych, różnych dyskusjach, na konferencjach przed laty i przekonywałem, że słuchajcie, no słońce i tak dociera do ziemi, prawda, podobnie jak w wypadku kolektorów słonecznych i tylko od nas to zależy, ile tego słońca wyłapiemy, <laughs> prawda, i tutaj nie ma tego, czy to się opłaca, czy nie opłaca, bo się opłaca, bo to jest niezależne źródło energii i to darmowej energii, można powiedzieć, oczywiście nie licząc kosztów inwestycyjnych. No i teraz padło na pompy ciepła, które niestety tutaj akurat ta promocja była najbardziej intensywna, ponieważ miało to podłoże polityczne. Pierwsze takie symptomy miały miejsce jeszcze na sygnały o elektryfikacji miały miejsce, zanim wszedł, zanim został ogłoszony Zielony Ład, prawda, Green Deal w 2020 roku. Ja sam brałem udział kiedyś w Brukseli właśnie na takim spotkaniu i tak się zastanawiałem, no dobrze, ale skąd my weźmiemy się energię elektryczną do tego? Zresztą miałem taką właśnie uwagę, jak już to zaczynało nabierać rumieńców, ja zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Słuchajcie, zrobienie na rynku znowu jakiegoś efektu lejka, prawda, gdzie do tego lejka się wszystko nie zmieści, spowoduje się zator, to po prostu ten rynek rozłoży, prawda? Oczywiście za tym szły decyzje polityczne, jeszcze próbowano to podpierać zakazami, prawda, straszeniem, że za 2, za 3 lata to w ogóle kotły gazowe to na złom, prawda, bo w ogóle odetną nam gaz i tak dalej, prawda. No były to oczywiście różne były tutaj próby motywacji do zastosowania tej technologii, która jest notabene bardzo dobra i tutaj ja osobiście jestem też zaangażowany od wielu lat właśnie w promocję pomp ciepła, ale uważam akurat, że powiedzmy, bardziej spokojne, stopniowe przechodzenie z jednej technologii na drugą, przy czym w przyszłości oczywiście miks energetyczny jest, można <laughs> powiedzieć, według mnie nieunikniony, prawda? Każda monopolizacja w którymkolwiek by to szło kierunku, tak było powiedzmy próbę z gazem, prawda, z węglem wcześniej, teraz z elektryfikacją, no niestety działa na szkodę konsumenta, więc no i to wszystko się nawarstwiło w ten sposób, że wokół pomp ciepła zrobiła się dosyć gęsta atmosfera i podkreślam jeszcze raz, obecne jakieś obniżki cen wynikają z tego, że na magazynach zalega bardzo dużo tych urządzeń, które zostały zaimportowane, przy czym no, często to są urządzenia, które są nazywane pompami ciepła, jakiegoś niewiadomego pochodzenia producentów, no, o których nikt nie słyszał, gdzie parametry nie spełniają deklarowanych parametrów właśnie eksploatacyjnych. No i oczywiście kilka takich przypadków, czy nawet więcej jak kilka montażu tego typu pomp ciepła w miejscach, gdzie budynki nie są do tego dostosowane, spowodowały to, że zamiast mieć dom bez rachunków, to ludzie mają bardzo wysokie rachunki i mają zimno w domu. Aczkolwiek sama idea domu bez rachunków jest bardzo dobra, bo sami jako stowarzyszenie tutaj się podpisaliśmy pod tym razem z naszymi kolegami od pomp ciepła w propagowanie tego. Idea polegała na tym, że przy odpowiednich warunkach było skompensowany zapotrzebowanie na energię elektryczną pozyskiwaną ze źródeł zewnętrznych. W tym wypadku tam akurat zaproponowane zostały panele fotowoltaiczne, ale to równie dobrze może być mała elektrownia wodna, prawda, czy może być elektrownia wiatrowa, która jest koło domu gdzieś postawiona. Turbina wiatrowa, która powiedzmy przynajmniej przy rozliczeniu, prawda, zakładem energetycznym pozwala na skompensowanie kosztów energii elektrycznej potrzebnej do zasilania pompy ciepła. No ale to wszystko niestety, można powiedzieć, wzięło w łeb, ponieważ zwyciężyła tutaj no, warunki, właśnie ta bardzo intensywna promocja, prawda, straszenie zakazami w ogóle dla alternatywnych źródeł, bo tak samo zamach dotyczyć miał także kotłów na biomasę, prawda, bo tam była dyskusja, czy w ogóle biomasa to jest energia odnawialna, czy nie, bo no, tego typu zdania też słyszałem, prawda, zapominając o tym, że no jednak mimo wszystko zostało to w jakiś sposób przyjęte, zbadane, że powiedzmy ilość CO2 w trakcie spalania, które się wydziela z kotła gazowego, tego nowoczesnego, to kompensuje się z ilością CO2, prawda, które jest w procesie fotosyntezy w roślinach ściągane ze środowiska, więc można traktować tego typu rozwiązania jako neutralne. Niemniej jednak właśnie Myślę, liczę na to, że <clears throat> ten rynek się ustabilizuje, aczkolwiek w wypadku pomp ciepła to już jest drugi falstart troszeczkę, aczkolwiek ten falstart jest o tyle groźniejszy, że ma dużo większy zasięg, ale trzymam kciuki za pompy ciepła i pompy ciepła na pewno będą ważnym elementem w miksie energetycznym, ale z drugiej strony też nie jestem zwolennikiem teorii, żeby pompy ciepła zdominowały całkowicie rynek grzewczy, bo wtedy będziemy uzależnieni tylko od energii elektrycznej, a jak brakuje energii elektrycznej, to wszyscy wiemy, co się dzieje.
Skoro wiemy już, jak wygląda sytuacja na rynku, mam takie pytanie, na ile nowa europejska dyrektywa OZE zmieni sytuację na tym rynku, co się wydarzy, jeśli Polska poważnie potraktuje europejskie regulacje?
No właśnie niedawno została zatwierdzona i weszła w życie dyrektywa RED, w tej chwili można liczyć RED 3. Jeżeli chodzi o same zasady, no każdy kraj ma tutaj okres transpozycji, prawda? Tam 2025 rok, z tego co pamiętam, nie chciałbym tutaj wprowadzać w błąd, ale dosłownie kilka dni temu przygotowywałem takie podsumowanie właśnie na podstawie dokumentów, które dostałem z Brukseli. Na pewno położono w ramach dyrektywy nacisk większy na udział ciepła, prawda, jeżeli chodzi o wprowadzanie energii odnawialnej. Jest to bardzo ważne, dlatego że ciepło, na przykład w bilansie ogrzewania czy przygotowania ciepłej wody w budynkach, no to jest ponad 80%, prawda? I tutaj oczywiście to się może wahać, jedno źródło ma 80, drugie ma 85, niemniej jednak widzimy, że jest to dominująca część energii, prawda, w bilansie energetycznym w domu, prawda, w budynku, w gospodarstwie domowym, ponieważ energia elektryczna, powiedzmy, na cele pozagrzewcze, prawda, tutaj mówimy w tym momencie, jeżeli robimy taki bilans, to jest tam, to jest rzędu tam powiedzmy jakiś tam 10%, natomiast kwestia transportu z tego wszystkiego to jest tam kilka procent, to jest poniżej 10%. Natomiast oczywiście największe w tych wszystkich ustawach, prawda, tak, w polskiej ustawie OZE, prawda, no to największe emocje budziło oczywiście energia elektryczna, no ponieważ na tym stoi duży biznes, prawda? To jest cała gałąź przemysłu, elektroenergetyka, energetyka zawodowa, no, która nie za bardzo chce wypuścić z rąk, prawda, tutaj łakomego kąska, nie chce się z nim podzielić, bo to nie chodzi o to, że to byłby koniec tego typu rozwiązania, bo to nie jest możliwe, prawda? Natomiast OZE jest takim sposobem pozyskiwania energii, prawda, czyli odnawialne źródła, że opierają się na źródła lokalne, prawda, czyli jest to pewna podstawa energetyki rozproszonej. Ale to wcale nie znaczy, że akurat w tym momencie OZE będzie konkurencją tutaj, to będzie raczej kołem ratunkowym według mnie dla energetyki zawodowej, ponieważ gdzieś te moce, prawda, przy zwiększonym zapotrzebowaniu na energię elektryczną skądś muszą być no, pozyskane, prawda, ta moc musi być jakoś zasilana, prawda, czyli tutaj w dalszym ciągu mamy zdominowany w całej Europie, powiedzmy, źródła energii są oparte nie na OZE, prawda, czy nie na wietrze, czy na energii słońca, prawda, tylko no, w dalszym ciągu mamy czy powiedzmy gaz, czy mamy węgiel, czy mamy energetykę jądrową, prawda, to są podstawowe rzeczy. Natomiast no, problemem, który w dalszym ciągu pozostaje do rozwiązania i tutaj tak samo RED na ten temat tutaj mówił, bo tam jest też jakiś akapit dotyczący magazynowania energii, jest właśnie kwestia magazynowania energii. To jest kwestia, to jest pięta achillesowa tego systemu, bo ile powiedzmy magazynowanie ciepła jest w jakiś sposób dopracowane. Ostatnio właśnie wpadło mi w rękę takie opracowanie małych zmiennofazowych magazynów ciepła, prawda, które no, magazynują ciepła więcej jak woda, prawda, w mniejszej objętości, więc tutaj w miejscach, gdzie <clears throat> można to zmagazynować, prawda, nie ma jakiejś tam przestrzeni, jest to bardzo dobre rozwiązanie. O tyle powiedzmy i można powiedzmy magazynować ciepło sezonowo nawet, czyli powiedzmy tygodniami czy miesiącami. Natomiast w wypadku energii elektrycznej już tak różowo nie jest, prawda, bo są koszty bardzo wysokie baterii, czy powiedzmy tych backpacków, prawda, power banków, prawda, domowych, a z drugiej strony no, jest kwestia oczywiście też no, czasu tego magazynowania, więc tutaj ten problem na pewno musi być rozwiązany i RED na pewno tutaj o ten temat mówi. W REDzie się tak samo mówi właśnie o zwiększeniu roli elektryfikacji, prawda, czyli pomp ciepła. I tutaj jak najbardziej w tym momencie <clears throat> no, kłania się strategia rozwoju pomp ciepła w Europie, prawda, która została wystartowana, w zasadzie prace nad tym zostały wystartowane w marcu tego roku, czyli 2023 roku. No, planuje się, my akurat jako organizacja też braliśmy udział w konsultacji tutaj przez nasze tam stowarzyszenie międzynarodowe w konsultacji tego projektu. No, liczymy na to, że akurat na początku roku no, ta strategia zostanie ogłoszona, prawda? No, ale też no, szło to w tym kierunku, że tylko i wyłącznie elektryczne pompy ciepła, prawda? Czyli już nie napędzane termicznie. Tam była kwestia oczywiście też, jest kwestia, w dalszym ciągu jest kwestia dołączenia Hybrydowych pomp ciepła. I tutaj też jest to bardzo ważne rozwiązanie. Nie wiadomo, dlaczego się przed tym pewne środowiska bronią. Dlatego, że jest to rozwiązanie w wypadku budynków, które wymagają jeszcze w dalszym ciągu docieplenia, prawda, czy termomodernizacji. A nie każdy sobie może pozwolić na pełną termomodernizację w szybkim czasie, bo to są ogromne koszty, prawda, i do tego jeszcze muszą być zaangażowane dosyć duże siły, moce przerobowe. No to w tym momencie jak najbardziej tutaj no, to jest rozwiązanie ok. No i tutaj jest ostatnią rzeczą, którą chciałem powiedzieć, to zostało podkreślone. I jeszcze raz chciałem to specjalnie zwrócić uwagę na to, rola kolektorów słonecznych, prawda, czyli pozyskiwanie ciepła ze słońca. Dlaczego to podkreślam? Dlatego, że w dokumentach unijnych tłumaczonych na różne języki, nie tylko na polski, nie wiem, być może tłumaczę, żeby szybciej było to korzystając z Google'a. A ja właśnie zrobiłem taki eksperyment i Google pokazuje, że jak się wpisuje tekst unijny, prawda, to tam tylko wyskakuje panel fotowoltaiczny. I miałem właśnie niedawno właśnie rozmowę z jednym z wójtów, który powiedział, ale gdzie tam kolektory słoneczne, tam w ogóle nie ma w przepisach kolektory słoneczne się nie liczą, prawda? Nie, to nie jest prawda i tam wyraźnie jest rozgraniczona fotowoltaika, jeżeli chodzi o pozyskiwanie energii ze słońca, na fotowoltaikę i solar thermal, prawda, czyli energię ciepło pozyskiwaną z kolektorów słonecznych.
Bardzo dziękuję za tę dzisiejszą rozmowę. Będziemy się zmianom na rynku urządzeń grzewczych przyglądać, a moim i Państwa gościem był Janusz Starościk, Stowarzyszenie Producentów i Importerów Urządzeń Grzewczych. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo Państwu, pozdrawiam.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.